Co to za gruby krążek? Czekajcie, czekajcie. Jak będę miał medal, to chyba taniec odwalę. Witam was na kolejnej wyprawie. Tam jest kukurydza i miała być kukurydza, ale powiem wam, że kukurydza stoi. I ma się dobrze, mimo że śnieg jest i mróz. Ale jest alternatywa dla kukurydzy, takie tutaj dzikie te samosiejki. I patrzcie, dosłownie pierwszy lepszy sygnał, który kopie w ogóle. I mamy arseniaka. No, z tymi arseniakami to nie mogę narzekać w te ostatnie miesiące. Jest tam wzór. Ktoś mnie pytał kiedyś, jak odróżnić prawdziwego arseniaka. No nie wiem, jak odróżnić. No ja wiem po prostu od razu, że to jest arseniak. Nigdy nie ma łóżka. Szary kolor i wzorek taki, jak tu widzicie właśnie na tym zdjęciu. Także ruszamy do kolejnego dołka. No i tuż obok arseniaka mamy klapeczkę od fajki. O. Klapeczka od fajki. Ale taka płaska, nic nie ma. No, kukurydza wygląda właśnie tak. Ale powiem wam, że zwierzęta ją tak zdziesiątkowały, że tu jest po prostu taka rzadzizna, a i tak się nie da chodzić, bo te łodygi leżą i... No, póki co jest kulka ołowiana. Brak krągłości, ale do kulki ołowianej jest już arseniak, także ten zestaw na dzisiaj można powiedzieć, że zaliczony mam. I teraz pytanie, czy mam pierwszego muniaka? Bo jest krągłość. No, krągłość to to jest, ale... I powiem wam, że już druga taka, nie? Dzisiaj. Patrzcie, o ile tam między drzewami idzie jeszcze normalnie wbić szpadel, bez problemu, powiem wam, to tutaj w polu to normalnie jest beton, to nie ma sensu nawet chodzić, powiem wam, bo zobaczcie. Ale miałem taki powierzchniowy sygnał, jest guzik, nie? O.
Jakiś malutki guzik, być może tam jakiś wzorek on ma, ale nie wiem. Ale powiem wam, że nawet nie ma sensu wchodzić na kukurydzę. Chociaż zobaczcie, jakie są płaskie tereny, bo tu w ogóle nie wiem, czy to nie wyrosło, czy zwierzęta tak wyżarły. Sprzęt, jak widzicie, spakowany. Więc krótko mówiąc, było to, co było dzisiaj. Po tylu godzinach, no był guzik arsenowy i z tego trzeba się cieszyć. Ale niestety nie było żadnego kółka, no i w ogóle za wiele nie było, także nie będzie na pewno filmu z tego miejsca i powiem wam, że chyba zły, zły był wybór dzisiaj, bo trzeba było po prostu iść do tego mojego lasku i tam rzeźbić jeszcze, próbować coś wyrzeźbić z niego. I tak też zrobię w następnej części, także nie przedłużam, dziękuję za to, że dotrwaliście do tego momentu chociaż. I wszystkich zapraszam na następną część tego filmu, prawdopodobnie do lasku. Trzymajcie się.
No i witajcie, moi mili. No i tak jak powiedziałem, tak się stało. Wracam do lasku. Pola są w tej chwili niedostępne, nie wiem na jak długo. No bo jest beton, wiadomo, nie do kopania. Ale tu w tej trawie śmiało można i w tym dołku. Na razie takie mierne znalezisko, bo kapsel jakiś przedwojenny na pewno. Reinhard z Quelle, jakiś tam Wilding. No ale taki zepsuty już, także zobaczymy, co jeszcze tutaj się da wyciągnąć z tych krzaków. Pruszy śnieżek, mnie jest gorąco, powiem wam, od tego chodzenia i kopania śmieci. Ale mam coś fajnego. Czy fajnego, to nie wiem, czy fajnego, ale widzę tu kółko. Specjalnie czekałem, żeby to z wami zobaczyć. To nie namierzyłem, trochę to było w bok. I tak wywaliłem tu ziemi trochę i patrzę, kółko jest tam w środku. Ale no niech coś będzie na osłodzenie dzisiejszego dnia chociaż. Co to za gruby krążek. Czekajcie, czekajcie. Jak będę miał medal, to chyba taniec odwalę. Co to jest? Powiem wam. Czekajcie chwilę, muszę to jakoś przemyć. Nie jestem w stanie określić w tym momencie, co to jest. Bo widzę tu jakby jakieś kształty różne, tu zawiasy, tu jakby ogon jakiś, czy co to jest. Tu może górą napis był jakiś nawet, widać jakby. Tutaj w ogóle jakiś totalnie nie wiem, co to jest. Tu jakby korona.
Potężny sygnał dawało 30, 35 nawet, no puszkę dosłownie. Ale nie wiem, co to jest, powiem wam. Także na zdjęciu pewnie będzie widać. Mam nadzieję, że wyjdzie coś z tego. Pierwszy raz coś takiego widzę. No i bardzo grube, o. Nie, medal to chyba nie będzie. Ale jest coś fajnego, powiem wam także. Na pewno fant wypadu całego i fant dnia. Powiem wam, że nie wiem, czy nie przyatakować te takie krzaki. Chociaż tam wiem, że tam są dziki. Póki co. Kurde, to biło, dopiero to biło. Numer 4, ale nie wiem, co to, jakaś nakrętka. Bo jest gwint. No ale dobra, lecę dalej. Ludzie, wiecie, dlaczego ja się tak cieszę? Bo po tylu godzinach mam pierwszą monetę, a właściwie po drugim dniu, bo wczoraj w pierwszej części nie było żadnej krągłości takiej, a tu mam w końcu. Tak to teraz będzie, powiem wam. 2 dni chodzenia, popatrzmy, co to jest. Współcześniak czy nie? <laughs> Dobre i to. Złotówkę mam, ale numer, ale monetę mam. Kurde, myślałem, że chociaż jakieś 50 fenoli będzie. Ja pierdzielę, no szkoda. No ale moneta to moneta, czekajcie, jak złotówka będzie, może się posypało. A gdzie tam, nawet się nie posypało. Chociaż. Chociaż. Szkoda, no kurczę, myślałem, że jakaś zagraniczna. O, patrzcie. Kolejny moniak. 10 groszy jeszcze do tej złotówki dokładam. Więc złoty 10. Ech. Wiecie co, znalazłem jeszcze 10 groszy w tym dołku tu. Oczywiście te dołki zakopię, ale patrzcie. Co to było? 2 złote? Pamiętacie? Nad morzem? Zaraz zobaczymy, no. Widać, że rozrzut był tako. O tako, czyli to po tej linii tak sprawdzam. Gdzie to jest? No, trzeba najpierw włączyć.
Ale powiem wam, że to leży tutaj, bo jest w ziemi. A żeby w ziemi było, to musi to trochę naprawdę leżeć. A, <laughs> teraz widać, patrzcie. Jest dwójeczka. Ale numer, chociaż tyle z tego wypadu będzie, że będą 3 zł 20 groszy. Póki co na razie. 3 zł 20, tak, dobrze liczę, dobrze. No i jeszcze sprawdzamy. No dobra, chyba na tyle. Dobra, trzeba to zasypać do następnego dołka. No i jak się zaczęło sypać, to się zaczęło, powiem wam. Tam były te współczesne, ale tu mnie się wydaje, że jednak będzie coś innego, patrzcie. Oby nie guzik, oby nie guzik. Jest fenol. Ale się cieszę. No jak nie wiem, co powiem wam. Ja pierdzielę, mam 23. W końcu Weimarek wpadł. Jeden fenik. Ale powiem wam, że sygnał był taki przerywany, że prawdopodobnie znowu żelazo leży pod spodem jakieś. Chociaż. Także słyszycie, tam jest obok coś żelaznego i... Ale po prostu z braku laku biorę te nawet takie ciulowe sygnały, dlatego mam tego fenola i tyle. Tym razem taki guziczek, nie? No mi się kojarzą z tymi pościelowymi, takimi plastikowymi jeszcze z PRL-u, ale to nie wiem, czy to do tego służyło. Czy może to... No nie wiem. Ja myślę, co tam szumi ten strumyk taki? No zobaczcie, ile wody płynie teraz nim, o. O kurczę. Powiem wam. Wygląda mi na to, że gdzieś stawy spuszczają chyba, żeby odłowić tego karpia na święta.
Dobra, moi mili widzowie, moi kochani widzowie, to była już ostatnia dziurka. Ze śmieciem zresztą. I nie będę wam tego pokazywał. No tak ogólnie paru rzeczy też nie pokazałem, muszę wam powiedzieć. Bo cały czas człowiek liczy, że coś fajnego wyjdzie. A było to, co było, nie? <laughs> Także słuchajcie, no. Zaraz, żeby tego nie pogubić jak zwykle. Dzisiaj było tak. O. Nie pokazywałem wam tego. Nie, jakaś taka tulejka. No gaciaka wam nie pokazywałem. I zobaczcie, nie ma nic za bardzo. To cały czas zagadka. Nie wiem, dla was już chyba nie zagadka, ale... Kurde, to ja chyba piątkę widzę. A dobra, nieważne, nie będę się rozwodził nad tym. Także, tak jak powiedziałem, było to co było. Ja nie mówię jeszcze stop, bo powiem wam, że naprawdę już jest bardzo ciężko. Powiem stop, jak już nie będzie można tutaj na przykład kopać. Bo będzie tak zbetonowane, że ani w lasku, ani na polu. Także wtedy powiem dopiero stop. Póki co dziękuję wam za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że podobało się wam to, co tam nagrałem dla was przez te dwa wypady w jednym tym filmie. Oczywiście gorąco was pozdrawiam w te mroźne dni i zapraszam do następnego filmu. Nie wiem skąd, nie wiem gdzie, ale...